Co wynieśliście ostatnio z Castoramy? Nie, nie, nie chodzi mi o tych typów, którzy sprzedają jakieś te wyniesione rzeczy z Castoramy na parkingu. Kilka razy w życiu takich widziałem. Masakra. Moja córka była na zajęciach w Castoramie, które zorganizowane zostały właśnie przez pracowników Castoramy i dzieciaki robiły coś takiego. Szkoła dogadała się z Castoramą, pojechały tam dzieci i robiły prawdziwe robótki ręczne. Według mnie fantastyczna sprawa. Naprawdę, jak to zobaczyłem, okazało się, że to są w ogóle rzeczy nie tam z Chin sprowadzone, tylko chyba pracownicy stolarni to docinali, więc no naprawdę duże brawa dla nich. Dzieciaki rozwijają jakieś zdolności manualne, widzą, że można coś zrobić z niczego, prawda? Nie siedzą aż tyle przed komputerem, tylko zajmują się czymś, co może im pokazać, że w życiu można coś fajnego zrobić, że można coś sobie wymyśleć, zaprojektować i stworzyć. I to coś będzie czymś fajnym, praktycznym. Naprawdę tutaj córka była dumna z tego, sama to zrobiła, to było widać, więc mam nadzieję, że inne dzieci też. No, duża pochwała zarówno dla szkoły, że chciało im się, jak i dla pracowników Castoramy, chyba tym bardziej, że im się chciało. Nie mogę znaleźć słów podziwu, żeby pokazać, jak bardzo podoba mi się ten pomysł.